Kielce. Róg dzisiejszej ulicy Sienkiewicza i Małej. To tu od 1905 roku działa cukiernia założona przez państwa smoleńskich, gdzie co niedzielę każdego tygodnia spotykają się bohaterowie naszej opowieści. Jan Nożyczkowski, powstaniec styczniowy, Alojzy Tolibowski, redaktor lokalnej gazety, profesor kieleckiego gimnazjum Alfred Politkowski i Leokadia Obertyńska, wdowa po polskim oficerze, przez przyjaciół zwana baronową.
Oj, Trocki, uspokój się i siadaj grzecznie na kolana.
A co to pani dzisiaj z pieskiem?
Panie starszy, wiśnióweczka. No i sernik tradycyjnie dla baronowej. A dla tego kundla może wiśnióweczka.
A co pani jakaś taka podekscytowana?
Redaktorze, proszę znowu nie zaczynać.
O, a nasz redaktor jak zwykle zazdrosny.
Ale pani czymś przejęta.
Upijacie mi psa. A poza tym chodzi mi o ten oddział harcerzy, który w ubiegłym tygodniu wyruszył do Warszawy.
A tak, przypominam sobie tych chłopców, jak z bronią szli przez miasto przy dźwiękach orkiestry.
I żegnały ich tłumy mieszkańców.
Jeden z harcerzy, przemawiając do zgromadzonych, wyraził życzenie, by Kielce zawsze tak żegnały ochotników.
Wśród tych harcerzy był uczeń gimnazjum Śniadeckiego Janek Kinastowski.
No, przecież to mój uczeń, wspaniały chłopak. Niestety 3 lata temu zmarł mu ojciec.
Ja właśnie wracam od jego matki. Ach, biedna kobieta strasznie płakała. Opowiadała mi, że syn opiekował się nią i trzema młodszymi siostrami.
No to trzeba się nimi zająć, nie?
Tak, to jest nasz obowiązek.
Podobno ten Janek Kinastowski miał pisać pamiętnik.
To może być bardzo interesujące. Przecież fragmenty pamiętnika możemy drukować w gazecie.
No i słusznie, w ten sposób dostanie zawierszówkę i zarobi na utrzymanie rodziny.
Tak jest.
To bardzo dobry pomysł. Tym bardziej, że Janek jest niezły z literatury.
No, to dobrze, muszę tylko skontaktować się ze sztabem generalnym, żeby namierzyli chłopaka i regularnie przesyłali jego wspomnienia.
A ja załatwię stałą rubrykę w gazecie, powiedzmy zatytułowaną Wspomnienia z wojny. A, to pewnie do mnie z redakcji dzwonią.
Cukiernia u państwa Smoleńskich, słucham.
Tak, już proszę. Telefon ze sztabu generalnego do pana Jana Nożyczkowskiego.
O, ze sztabu generalnego. To jest okazja załatwić sprawę Janka Kinastowskiego.
Widzicie? Widzicie, nawet tu mnie znaleźli. Ty czego znów szczekasz? Panie starszy! Proszę mu dolać jeszcze wiśnióweczki trochę.
Służę uprzejmie.
Panie Janie, niech pan idzie odebrać ten telefon, bo to na pewno jakiś ważny komunikat.
A już idę, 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 tak, idę, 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 idę. Tak? Tak, słucham. Dobrze, dobrze. No zaraz wszystko zanotuję. Panie starszy, proszę coś do pisania.
No, wygląda na to, że będzie jakiś komunikat do prasy.
Wpadnie panu parę groszy za wierszówkę.
A pan to mi do kieszeni nie zaglądaj.
A będzie na lody z baronową.
O, pardon, profesorze, pan redaktor do tych komunikatów podchodzi bardzo poważnie. Przecież to nie są żarty.
No właściwie to nie powinienem sobie tak żartować, bo to niezbyt odpowiednia chwila.
No, wygląda na to, że pan Jan nie będzie miał najlepszych wieści, bo minę ma nietęgą.
Tak, tak. Tak, tak, wszystkie informacje przekażę redaktorowi. No i proszę pamiętać o tym Janku Kinatowskim. No, to sprawa Janka. Słuchajcie, załatwiona.
A co się dzieje na froncie?
Bo minę ma pan nietęgą.
Słuchajcie państwo. Komunikat Sztabu Generalnego Wojska Polskiego z dnia 21 lipca 1920 roku. Oddziały nieprzyjacielskie opanowały Grodno. Walki toczą się na szosie Grodno-Sokółka. Atak bolszewików prowadzony na rzece Szczarze zmusił nas do opuszczenia Słonimia Kruca Fox. Na Polesiu, w rejonie Dziadłowicz, pomyślna kontrakcja naszych wojsk. No, chwała Bogu, chwała Bogu. Na południe od Prypeci nieprzyjaciel opanował Rzeczycę. O wy cholery. Ataki nad Styrem odparte, brawo. Dubno zmuszeni byliśmy opuścić. A to szkoda, szkoda. W rejonie tej fortecy toczą się obecnie zacięte walki, w których zaznaczyła się bezprzykładnym zwycięstwem 12. Dywizja Piechoty. 12. Dywizja! Słyszycie? Zapamiętajcie. Zapamiętajcie państwo.
Panie Janie, ten komunikat musi się ukazać w jutrzejszej gazecie.
A i to koniecznie.
To nie wszystko.
Posłuchajcie, komunikat Sztabu Generalnego z 22 lipca 1920 roku. Na południe od Grodna oddziały nasze, prowadząc nakazane kontrakcje wzdłuż szosy Sokółka-Grodno, wyparły oddziały nieprzyjacielskie z Koropczyc i Olszanki i posuwają się pod forty Grodna.
Do redakcji docierają informacje, że pod Grodnem po raz pierwszy użyto czołgów.
Ech, jeszcze do tego ten spór między endekami a Piłsudskim.
No, na szczęście niedawno powołana Rada Ochrony Państwa pozwoliła go zażegnać.
Ale nie wyglądało to dobrze. Józef Piłsudski zagroził Radzie rezygnacją ze wszystkich swoich funkcji.
Proszę Państwa, ważna wiadomość. Ostatnia informacja jest taka. Właśnie został powołany Rząd Obrony Narodowej.
Czyli jednak rząd koalicyjny.
No właśnie, zgadza się. Premierem został ludowiec Wincenty Witos, a wicepremierem socjalista Ignacy Daszyński. W rządzie też byli premierzy Skulski i Grabski. Członkami zostali także Gabriel Narutowicz i Maciej Rataj. No to już wszystko pozamiatane. No.
Panowie, dosyć tej polityki, dosyć tej wojny. Ja już tego nie mogę słuchać.
Ależ pani baronowo, niech się pani nie denerwuje.
Panie starszy, wiśnióweczka dla pani baronowej.
Słucham.
O, redaktorze, jak tylko usłyszał o alkoholu, to zaraz szczeka. <laughs>
Trocki, no przestań.
On nie wylewa za kołnierz, jak prawdziwy bolszewik.
No cicho, cicho, Trocki, ty już nic nie dostaniesz. Ja się muszę napić.
No. A słuchajcie, może byśmy coś zapalili?
Tak, tak, przyznaję, palenie nieco uspokaja.
No, to może pani się poczęstuje, co? Kubańskie cygaretki z francuską perfumą.
A, chętnie. No, tego mi było trzeba.
<laughs> No nie no. Alkohol, papierosy i do tego ten jeszcze zapchlony komunista Trocki.
Panie profesorze, pies baronowej nie ma pcheł i jest wyjątkowym zwierzęciem.
A, no faktycznie mało kto widział psa, który potrafi tyle wypić.
Ja bardzo panów przepraszam, że jestem dziś taka wrażliwa, ale zmarła moja bardzo dobra przyjaciółka, Wiktoria Żurkowska.
A, tak, tak. Ona była współpracowniczką Kieleckiego Oddziału Towarzystwa Czerwonego Krzyża.
No ale jak to się stało?
Kilka dni temu udała się na dworzec kolejowy, aby pomagać przy rannych, którzy przybyli z frontu pociągiem sanitarnym. Nagle straciła przytomność i już jej nie odzyskała.
Napisałem o tym do gazety. Nieprzytomną przywieziono do mieszkania, gdzie wkrótce potem skończyła życie na rękach kochanej rodziny.
Pewnie nie wytrzymało jej serce. W końcu udzielała pomocy młodym chłopakom.
Panie Janie, no proszę nie żartować. Ach, oby nasza walka nie poszła teraz na marne.
Baronowo, nie pójdzie, nie pójdzie na marne. My zwyciężymy, daję na to pani moje słowo.
Może jednak <laughs> zdecyduje się wznieść toast za zwycięstwo!
Pijmy za zwycięstwo! I ty też możesz teraz się napić, kundlu, za zwycięstwo, no.
Za zwycięstwo!
Wszystkiego dobrego, za
Za
Za zwycięstwo!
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 Wysłuchali Państwo słuchowiska Radia Kielce w czasach bolszewickiej zarazy. Scenariusz, reżyseria i współprodukcja Sebastian Przybyłowicz. Realizacja i opracowanie muzyczne Tomasz Tamborski. Konsultacja historyczna dr Marek Maciągowski. Wystąpili Jan Nowicki, Teresa Bielińska, Mirosław Bieliński, Andrzej Cempura oraz Andrzej Plata.